Pan z wami.
Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach, jak może szatan wyrzucić szatana. Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest ze sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Gdyby jednak zbluźnili przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu to powiedzieli. Gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła niego, rzekł, oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jedno z najważniejszych pytań, jakie dotyczą nas po grzechu pierworodnym, to jest to pytanie, które Bóg zadaje Adamowi. Gdzie jesteś? To znaczy, w jakiej relacji w tym swoim grzechu, czy inaczej mówiąc, w tym swoim kryzysie, w jakim rytmie jesteś w stosunku do Boga? Jaki jest ten twój rytm relacji?
Jaka jest bliskość w tym doświadczeniu Ciebie wobec Boga. I w tej dzisiejszej Ewangelii mamy bardzo różne postawy tego rytmu, można powiedzieć, bliskości. Pierwszy rytm to jest swojskość, czyli bliscy Jezusa, którzy przecież znają dokładnie od kolebki niektórzy, którzy wiedzą, skąd pochodzi, jakie ma zwyczaje, jaki ma charakter. Znają Jezusa na wylot. I ta swojskość może być zamykająca. Ta swojskość, czyli taka bliskość, której jesteśmy ze sobą na co dzień, może być zamykająca. Że znamy siebie tak bardzo, tak bardzo, że brakuje nam już nadziei. Że brakuje nam już nadziei, że może coś w tej bliskości się wydarzyć. Że nie mamy nadziei dla swojego brata. Ksiądz Józef Tischner mówił, że nadzieja to jest najbardziej tolerancyjny gest wobec drugiego człowieka. Najbardziej tolerancyjny gest, czyli mieć wobec kogoś nadzieję. Swojskość eliminuje nadzieję. Dlatego, że w tej swojskości już wszystko wiem o tobie, już wszystkiego w relacji doświadczyłem, już wiem, czego mogę się po tobie spodziewać. Jeżeli wiem, czego mogę się spodziewać, to już nie mam nadziei, że wydarzyć się może coś więcej. I ta swojskość może też dotyczyć naszej relacji z Chrystusem, że jesteśmy tak przyzwyczajeni do Jezusa. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do znaków związanych z Jezusem. Może to właśnie z powodu tej swojskości Kościół w Polsce zaczyna przechodzić głęboki kryzys. Że to jest w końcu szansa, żeby tą swojskość, taką niezdrową swojskość, która jest dumna, która jest trochę pyszna, bo ciągle, mimo że jesteśmy naprawdę w głębokim kryzysie, jak słucham nieraz różnych księży czy świeckich, mówią, ale w Niemczech to dopiero tam jest, ci tam na tej drodze synodalnej i co oni tam wymyślają i błogosławią nie wiadomo kogo. Czyli jakaś taka swojskość pełna takiej niezdrowej dumy, pychy. Odszedł od zmysłów. Myślę, że to odszedł od zmysłów, to znaczy to jest taka niezgoda na Jezusa, który wywołuje w nas pewną destabilizację i zdezorientowanie.
Czyli ta swojskość to jest taki rodzaj religijności, w której już nic nie chcemy zmienić, w której religijność jest nam potrzebna tylko po to, żeby obronić swoje status quo. Ułożyłem sobie życie, mam pewną wizję świata, mam pewną ideologię życiową i religia jest mi tylko potrzebna do tego, żeby uzasadnić tą moją ideologię. Jak bardzo często chrześcijaństwo jest wykorzystywane do tego, żeby uzasadnić jakąś ideologię, tak? Na przykład walki cywilizacji. W Stanach Zjednoczonych to jest bardzo mocne, że trwa walka cywilizacji i chrześcijaństwo uczestniczy w tej walce cywilizacji. I świat zachodni musi wygrać, bo za nami stoi tradycja chrześcijańska. To nie ma nic wspólnego z Jezusem. Albo Jezus tylko potrzebny do tego, żeby no właśnie jakieś obronić jakieś chrystianitas, czyli taką społeczność chrześcijańską, ale taką trochę właśnie niezewangelizowaną, taką, w której no właśnie najważniejszym kryterium jest, żeby nie utracić pewnej stabilizacji. Religijność sama w sobie może być bardzo destrukcyjna właśnie przez to, że nie ma w niej ruchu. Że nie ma w niej ruchu, nie ma w niej powiewu ducha. Wiara jest związana z tym, co Jezus powiedział do Nikodema. <clears throat> Wiatr wieje gdzie chce i skąd przychodzi i dokąd odchodzi. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Właśnie wiara jest bardzo niebezpieczna, bo wiara ciągle nas wytrąca z pewnej stabilizacji, ciągle nas wprowadza w destabilizację i w zdezorientowanie, dlatego że wiara dzieje się. Wiara nie jest czymś, tylko jest czymś, co się dzieje, wydarza się nieustannie, jest w ruchu. Tak jak Abraham, tak, który jest ojcem wiary. On cały czas jest w drodze, on jest cały czas w kierunku nadziei. To nadzieja go popycha do przodu. Nadzieja w stosunku do Boga, nadzieja w stosunku do własnego życia, nadzieja do tych, których spotka na tej drodze wiary. Podobny Nikodem, który był człowiekiem głęboko religijnym i jako religijny przychodzi do Jezusa w nocy, czyli doświadcza jakiejś destabilizacji, zdezorientowania, pewien lęk w nim się pojawił w związku z Jezusem. Ale to jest dobry lęk i dobra destabilizacja, bo ona go poprowadzi gdzieś dalej. Narodzi się z ducha. To znaczy, że zrobi krok w tej swojej religijności. Oczywiście nie musi być konfliktu między religijnością a między wiarą, pod warunkiem, że prymat ma wiara. Że to wiara kształtuje religijność, a nie pewien typ religijności określa moją wiarę. Tylko wiara, która ciągle kształtuje religijność.
To są ci bliscy, swojscy. Potem mamy uczonych w prawie, którzy są blisko Boga, ale widzimy w stosunku do Jezusa są groźnie zdystansowani. To jest tak niechęć, dystans, który wyraża się w niechęci. Uczeni w prawie, czyli ci, którzy są przewodnikami religijnymi. Zobaczmy, przewodzą innym w wierze, towarzyszą, ich celem jest towarzyszyć innym w wierze do Boga i nie rozpoznają tego, co jest najważniejsze. Może to jest taki moment też dzisiaj w Kościele, że przewodnicy duchowi, którzy mają towarzyszyć wiernym, świeckim w drodze, nie rozpoznają znaków czasu. Tak jak uczeni w prawie nie rozpoznali Jezusa. A dlaczego nie rozpoznali? Bo był w nich lęk, lęk o własną pozycję. Czy dzisiaj wielu duchownych i wielu świeckich nie paraliżuje lęk i dlatego jest bardzo dużo jakiejś właśnie złości, niechęci wobec zmian, wobec rachunku sumienia, wobec różnych trudnych rzeczy? To, co znamionuje uczonych w prawie, to jest zaślepienie. Czyli ci, którzy widzą, niby widzą Boga, a niczego nie widzą, są zaślepieni. I to zaślepienie jest jeszcze o tyle groźne, że Jezus określa je grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Jezus mówi, różne grzechy i bluźnierstwa zostaną odpuszczone. Tak? To znaczy może być odpuszczone komuś, że ktoś nie rozpoznał Jezusa. Że wytęża cały swój wysiłek, żeby rozpoznać Jezusa jako Zbawiciela, że czyta Ewangelię, że czyta Pismo Święte, ale nie ma łaski wiary. Natomiast grzech przeciwko Duchowi Świętemu polega na tym, że jest pełne rozeznanie jakiegoś dobra i jest zaprzeczanie temu dobru. I ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu może się dziać też w relacjach między nami. Że kogoś bardzo dobrze znamy, ale jest w nas taka zawiść i taka zazdrość, że nie potrafimy uznać dobra w kimś. Bo jesteśmy tak sparaliżowani przez ten brak nadziei w stosunku do tego drugiego człowieka, który wyraża się w niechęci, w podejrzliwości, że nie potrafimy powiedzieć, no nie, ty dobra nie czynisz. A jak jeszcze jest to ukraszone pobożnym językiem. Kilka dni temu właśnie dostałem wiadomość o takiej sytuacji wewnątrz pewnej wspólnoty, takiej, można powiedzieć, takiej darmowej niechęci, zawiści w tej wspólnocie pewnych osób wobec innych osób, wynikająca tylko wyłącznie z zazdrości i z zawiści. I ta zawiść i zazdrość prowadzi do argumentów, które na początku wydają się bardzo racjonalne, bardzo mądre, bardzo takie logiczne, Ale w tle jest ogromna zawiść i zazdrość, która zaślepia. I to wszystko jest właśnie w imię pobożności, w imię Pana Boga. Jest krytyka kogoś w imię Pana Boga i można powiedzieć, gdyby bez emocji to wziąć, bez kontekstu tej sytuacji, no to te argumenty wydają się logiczne. A jeśli weźmiemy emocje, które za tym stoją, całą niechęć, zazdrość, nielubienie pewnych osób powoduje, że właśnie dobro jest nazywane złem. I przed tym przestrzega Pan Jezus dzisiaj faryzeuszy. To jest właśnie diabolos, szatan, który mówi do Adama i Ewy i wzbudza w nich nieufność. Z jednej strony jest ta swojskość, tak? Bo Adam i Ewa są pierwszymi rodzicami. Jesteśmy ważni w oczach Pana Boga. Korona stworzenia. Jesteśmy najbliżsi Bogu. Stworzenia są bliskie Bogu, ale my jako pełnia stworzenia jesteśmy bardzo bliscy. I zobaczmy, że w tej bliskości kiełkuje właśnie grzech, który rodzi się przez nieufność, czyli przez rozdzielanie, przez wprowadzanie nieufności. No jesteście koroną stworzenia, ale Pan Bóg wam nie wszystko mówi. Nie wszystko wam powiedział. Natomiast wiemy, że w relacji wszystkiego się nie da od razu powiedzieć i wszystkiego wyrazić. W relacji potrzebna jest pokora. W relacji potrzebny jest proces, że nie wszystko możemy od razu otrzymać, że w każdej relacji musi być pewien głód, którego nie można natychmiast zaspokoić, że wszystko musisz mi już dać, wszystko, że żądam od ciebie. Postawa roszczeniowa zabija relacje. Natomiast postawa wdzięczności, która rodzi się z pokory wobec relacji. Bardzo pięknie to napisał Dostojewski, który wiemy, że był w literaturze chyba najlepszym, jednym z najlepszych psychologów. Jego książki to jest wspaniałe studium psychologii, poznania człowieka. I on w liście do swojego brata napisał takie słowa. Człowiek to tajemnica, trzeba ją odgadnąć, lecz jeśli przyjdzie ci odgadywać przez całe życie, nie mów, że straciłeś czas. Ja badam tę tajemnicę, bowiem pragnę być człowiekiem. Pragnę być człowiekiem, dlatego chcę odkrywać tą tajemnicę, ale żeby tą tajemnicę odkrywać, potrzebna jest pokora i wdzięczność. Nie może być ani swojskość, ani dystans. I o czym Jezus dzisiaj nam mówi jako pewną nadzieję, tak? To jest słowo, to jest postawa, którą bym określił słowami papieża Franciszka, która mi tutaj pasuje, w zdrowym rytmie bliskości. Zdrowy rytm bliskości.
I tym zdrowym rytmem bliskości znamionują się ci, którzy słuchali Jezusa, którzy gromadzili się wokół Niej. Kiedy przychodzą bliscy, swojscy, mówią, przyszli twoi bliscy, Jezus mówi, a któż jest moją matką, braćmi, siostrą? Ci, którzy pełnią wolę Bożą. U Ewangelii Mateusza jest ci, którzy słuchają Słowa Bożego. I to nie chodzi o opozycję tych, którzy słuchali Jezusa na przykład w stosunku do Maryi, bo w Ewangelii jest też powiedziane, ktoś tam wychwala Maryję właśnie, że ma taką łaskę swojskości. Błogosławione, jest mowa do Jezusa, błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Czyli niesamowity dar Maryja ma, skoro cię urodziła, karmiła cię. A Jezus mówi, tak, ale błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego. I Maryja jest tą, której można by powiedzieć najbardziej by groziła swojskość. Ale to jest kobieta, która ma w sobie pokorę, taką niezakłamaną pokorę, która ma w sobie otwartość, która jest pełna ducha, bo to ona pierwsza otworzyła się w czasie zwiastowania na ten powiew ducha, która otworzyła się na zmysł wiary, nie będąc uczoną w prawie, nie będąc faryzeuszem, nie będąc kapłanem, ale otworzyła się na ten zmysł wiary. Papież Franciszek w Evangelium Vitae mówi, każdy ochrzczony ma ten zmysł wiary. I być może dzisiaj jest tak, że właśnie ci, którzy może nie są wielkimi znawcami teologii i nie są instytucjonalnie na co dzień zaangażowani w pracę Kościoła, ale mają zmysł wiary i w tym zmyśle wiary mają otwarte serce i umysły na to, żeby słuchać Jezusa. I o nich dzisiaj Jezus mówi. Ci, którzy pełnią wolę Bożą, którzy otwartym sercem i umysłem słuchają Słowa Bożego, ci są moją matką, siostrą i braćmi. Zdrowy rytm bliskości w Ewangelii to jest właśnie to jest taka fascynacja, pasja słuchania Jezusa, która zaczyna się od pasji słuchania człowieka, bo Jezus jest Bogiem i człowiekiem. Ta swojskość to jest właśnie taka karykatura relacji międzyludzkich. Najpierw trzeba zobaczyć człowieka. Jezus jest człowiekiem. Uczonym w prawie też brakuje zobaczenia Jezusa jako człowieka. Jeżeli zobaczymy człowieka, to zobaczymy także i Boga. To jest pełna formuła wyznania wiary w Jezusa Chrystusa. Zobaczyć człowieka. A zobaczyć człowieka to mieć wobec niego respekt, że jest tajemnicą, że jest darem, że nie jest własnością, że nie można nim kierować.
Że nie można nad nim, nie można używać jakiejkolwiek władzy swojej nad drugim człowiekiem. Że nie można go też łamać, że potrzebna jest pewna postawa bojaźni, że drugi człowiek jest jak ziemia święta, a wiemy, że w Biblii wchodząc na ziemię świętą trzeba zdjąć sandały. Więc trzeba pewnej pokory wobec drugiego człowieka. Jeśli ta pokora jest wobec Jezusa i będziemy Go słuchać, to ta pokora słuchania też nas poprowadzi do odkrycia, że On jest nie tylko człowiekiem, którego słowa są godne uwagi, ale jest także Bogiem, czyli Słowem, jest wyrazem Ojca, jest wyrazem samego Boga.